No, teraz jest taki okres przejściowy, zbliża się wiosna, panuje taka moda na przeziębienia, na różne grypy, bo zmienia się temperatura, ludzie też nie wiedzą, jak się ubrać. No i zaczyna się narzekanie, że to nie tak, a znowu będę chora, a wyjdę na ulicę, a się przeziębię. I uważam zawsze, że wszystkie nasze problemy zaczynają się w głowie. Nieodpowiednie nastawienie, właśnie to negatywne, ten strach, ten lęk, brak radości życia, brak poczucia humoru. Ludzie, cieszmy się, cieszmy się każdą chwilą, cieszmy się z tego, że w ogóle możemy wyjść na ulicę i nie zakładajmy z góry, że od razu się przeziębimy. No chcesz i masz. Wyjdę na ulicę, się przeziębię, no masz załatwione, się przeziębisz. Jeżeli wychodzę na ulicę po to, żeby się na przykład zahartować, a jeszcze gdzieś może śnieg leży, może w tym śniegu troszeczkę się natrę śniegiem, pokulam się, ale właśnie z nastawieniem, że to mi pomoże, że się zahartuję, to na pewno nie zaszkodzi. Jeżeli tylko wyjdę z negatywnym nastawieniem, że się zachoruję, na pewno będziemy mieli przeziębienie. Cieszmy się, cieszmy się, uśmiechajmy się do siebie, uśmiechajmy się do wszystkich, a stwierdzili, że jeżeli codziennie uśmiechniemy się do 5 osób, a te 5 osób uśmiechnie się do każdych 5 osób, to po pół roku będzie uśmiechnięty cały świat.